Kocham mojego męża, choć czasami bywa.
Kot Al'Quadim powrócił do Skyrim i w tą mroźną noc postanowił odpocząć tutaj w wichrowym tronie. Przy okazji złapał zadanie, małą fuszkę na zgładzenie pobliskiego smoka, który uwił sobie gniazdo na kościanym szczycie oraz kolejne, żeby dołączyć do buntu gromowładnych, mianowicie zabicie lodowego stwora.
Liczę, że kiedyś lepiej się
Upiora, przepraszam. Witam was serdecznie, Gryzor w pas się kłania. Kolejny odcineczek ze Skyrima. Tak sobie nagrywam jeden odcinek po drugim, bo kurczę, ciężko mi wrócić do Skyrima za każdym razem, jak sobie postanowię, dobra, to dzisiaj gram w Skyrima.
Kiedyś musiała
Za każdym razem odrobinę ciężko mi do niego wrócić. Ale jak już zasiądę, to naprawdę ciężko mi z niego z kolei się wyrwać. Tam jakiś świetny posąg widać. Kurczę, zobaczcie, co mam do zrobienia w tym razem. Muszę się udać tutaj, na kościany szczyt. Właśnie tak, umieścić tutaj znacznik. Na kościanym szczycie muszę zgładzić smoka. Czy mi się to uda? Zobaczymy. Ostatnio nie poszło mi, jak pamiętacie, w świątyni Miraka. Śnieżynka, zbiorę. Ostatnio, gdzie jest ten znacznik mój, który miał... Kurczę, no. Ho. Kościany szczyt. Ostatnio nie poszło mi w świątyni Miraka i musiałem z podkulonym ogonem uciekać stamtąd. No niestety mój level jeszcze nie jest zbyt duży, ale widzicie tutaj, sobie pokażę wam go może jakoś inaczej. No nie da się teraz go zobaczyć, ale mam piękny łuk, który tam zdobyłem i na pewno ułatwi mi sprawę teraz, rozprawę właściwie ze smokiem z kościanego szczytu, a w późniejszym etapie z lodowym upiorem, który gdzieś tam się zaląkł na jednej z przybrzeżnych wysepek. Dobrze, pędźmy nadal. Kurczę, nie mogę się nadziwić. Za każdym razem, jak jest taki ładny poranek, jak w tej chwili widzicie w Skyrimie, to nie mogę się nadziwić, co robią mody z tej gierki, jak fajnie to wygląda, jak fajnie można jeszcze, ile przyjemności można jeszcze czerpać właśnie z grania w taką już dosyć leciwą produkcję, chociaż ja wiem, czy leciwą, w dobie tego natychmiastowej informacji i jakby wszystkiego przyspieszonego o 300%, no to już czteroletnia gra uchodzi za leciwą. Troszeczkę się na tym sam w tej chwili złapałem. O, wilki. Oj, kurczę, co to za wilki jakieś mocne. Mili państwo. Przeszukaj wilk, bo może jakieś, tak właśnie. A, tych wilczych skór już mam tyle, że mógłbym sklep skórzany otworzyć z torbami, powiedzmy, tudzież z butami. No cóż, zobaczymy, jak nam pójdzie właśnie z smokiem, który zagnieździł się gdzieś w pobliżu.
Wow, jaki gigant. <laughs> Nie będę go zaczepiał. W sumie nic mi nie zrobił przecież. Naprawdę świetnie się gra, polecam wam. Nie gońcie za tymi nowościami wszystkimi, które bombardują nas z lewa i z prawa. Nie pędźcie tak do tego wszystkiego co nowe, bo dużo właściwie sam jestem świadkiem tego, na własnej skórze się... Kolejny niedźwiedź. Kolejny raz się przekonuję, że warto... Jest smok, że warto wrócić do takich właśnie klasyków jak Skyrim. Naprawdę polecam. Lepiej przerobić jedną gierkę w 100% niż 10 tak tylko polizać, polizać i nic z tego nie mieć, a potem jeszcze narzekać, że a, teraz to słabe gry wychodzą. Kurczę, jest ten smok, jest ten smok. Zaraz F5 szybciutko, bo zaraz się okaże, że smok rozprawił się z nami szybciej niż nam się wydawało. Już jestem w pobliżu. Teraz tylko... Jest smok, jest smok. Ojej, smoku drogi. Kurde, wpadłem do wody. Smok. Smok bezimienny jakiś. O kurde, ależ mnie zaskoczył, typ jeden. Dobra, szybko i... Zróbmy coś, co tego smoka troszeczkę... Może to. Tak, zatrój. Mikstura odporności na ogień. To jest mi potrzebne. Mikstura pomniejszego uzdrowienia. Oczywiście ją biorę. Szybciutko F5. Oj, oj, nie przeżyję tego, nie przeżyję tego na pewno. Nie uda mi się tego przeżyć. Ten smok jest za mocny dla mnie. Kurde, ależ mnie muci. Kurczę, bez... Kurczę, ani razu go jeszcze nie trafiłem. I jeszcze spaliłem. No niestety, niestety, <laughs> jak widzicie, smok jest też dla mnie za silny. Ja nie wiem, co się dzieje, ale jakoś ten level mój tak jakby się zatrzymał. Oj, kurczę, zasejwowałem sobie tutaj, no to ładnie.
No tymi strzałkami to ja sobie mogę temu smokowi co najmniej w tyłku pogrzebać, coś mi się wydaje. Ajajajajaj. Kurde, no nie ma bata, żebym go zabił. Ojej, ojej, ojej. Dobra. Lećmy stąd, nie ma sensu tu się z nim bawić. I tak mnie zabije już teraz. Dobra, musimy wczytać jakiegoś wcześniejszego save'a. Nie ma sensu iść na smoka. Jestem o wiele za słaby. Ja nie wiem, skąd się bierze jakieś bronie. Może tu jakiś... Kurde. Przepraszam, muszę wczytać tą grę. O właśnie. Muszę wczytać tą grę do wcześniejszego stanu. No bo niestety, no widzieliście, kurczę, jakoś słaby jestem. Poziom mi się zatrzymał. Do tej pory, do 13 levelu udawało mi się bardzo fajnie, tak szybko dosyć levelować. W tej chwili udałem się tutaj na północ i właściwie ten progres mój się strasznie zatrzymał i no nie bardzo wiem, co z tym fantem zrobić w tej chwili.
Chodzą pogłoski, że na nowo formują obrońców świtu. Łowców
Nie no, to jest bardzo fajna sprawa, że formują obrońców świtu. No ale ja też nie widzę, że nie nadaję do żadnej formacji w tej chwili zbrojnej, bo gdzie nie pójdę, to zaraz dostaję w kiełki. I mam takie powoli wrażenie, że właściwie jesteśmy prowadzeni jakąś taką ścieżką, która... Mogę ukradnij konia. Nie chcę kraść konia. Pojadę konno. Ten gość tutaj wypożycza konie?
Za dużo mrocznych elfów w wichrowym tronie narzeka na to, jak się je traktuje.
Potrzebujesz transportu?
Czy narzekanie coś zmieni?
Nie chcę wynajmować twojego wozu. Ho.
Witaj w mej skromnej karawanie, choć prawdę powiedziawszy, należy ona bardziej do Risada niż do mnie. Poznałeś go już?
Dobrze. Jeszcze nie poznałem, ale muszę się wybrać gdzieś na północ stąd. Dobra, uderzymy z buta w takim razie, bo jak widzicie, no kurczę, zaskoczył mnie. Kolejna porażka w Skyrimie. Najpierw Mirak złoił mi dupę. W ogóle absolutnie nie jestem w stanie walczyć z tymi stworami, to po pierwsze. Z takim Mirakiem, czy też z tymi kultystami. Pięknie wygląda ten wichrowy tron. Ha. Farm... <clears throat> Halau. Pięknie wygląda ten wichrowy tron. Mrozokrzew.
Pięknie to się prezentuje, wszystko fajnie, pięknie, ale nie mogę nawet dołączyć do gromowładnych, bo jeszcze nie ubiłem tego lodowego potwora. I skuchą wielką tego odcinka będzie, jeżeli lodowy potwór zrobi ze mną porządek, podobnie jak zrobił ze mną to smok. Cóż to mnie goni znowu? Śnieżny kot szablozębny? F5 szybciutko. Ojej, znowu po mnie. <laughs> Masakra to jest jakaś. Jak gdzieś się nie ruszę, to obrywam. Ja pierdzielę. Dobra. Muszę chyba wrócić back to basics, muszę zrobić. Spieprzaj, drogi kocie, bo kot szablozębny, niby że daleki kuzyn, ale chyba zrobi z nami porządeczek i to bardzo szybciutko. No widzicie, nie jestem w stanie kompletnie z nikim walczyć. Gdziekolwiek się nie ruszę, to zaraz dostaję w kły. Kolejny... Oj, kto to tym razem jest? Gdzie ten kot szablozębny? Kot już mnie nie goni, co prawda, ale... Ktoż to jest? Zobaczymy, kto to jest. Tam jest kot szablozębny, a tu? Wilk lodowy. O, wilka lodowego będę w stanie jeszcze zatłuc. Strasznie jakiś ruchliwy ten wilk lodowy. Ojej, też mocny, też mocny, mili państwo. No ale padł. Przeszukaj wilk lodowy. Skóra wilka lodowego, to może być cenna sprawa. No dobra. Kurczę, nie pozostaje mi nic chyba innego, tylko włóczyć się tutaj, wałęsać tak bez sensu po tym Skyrimie. Kurczę, no. Jeżeli wejdę teraz do tej lodowatej wody... Ojej, co to znowu za stwór jest? Dobra, F5. <laughs> Masakra jest tutaj na północy. Co to za mors? Ojej, Harker. Z całe szczęście, że jest taki powolny. Ale może potrenuję na nim mojego skilla. Całe szczęście, że harkery są tak powolne. Dobra. Coś czuję, że ta przeprawa z tym lodowym upiorem będzie kosztować mnie o wiele za dużo.
You are very cold. No, no tak, no wiem, no. Tak to jest, jak się kąpię w lodowatej wodzie, w której pływają harkery na co dzień. Może jak pobiegam trochę, to się lepiej poczuję. <laughs> Dobra, sprawdźmy, jak daleko do tego... Ojeju, jeszcze cały kawał drogi do tego lodowego upiora. No ale mamy okazję popodziwiać trochę północny skraj Skyrim. Jak widzicie, tam jakiś taki... jakaś wielka łódź. Ojej. No dobra. Kurczę, fajnie ten lód wygląda, podoba mi się. Horker. No, drodzy horkerzy, dlaczego wy mnie wszyscy atakujecie? Przecież ja tylko chciałem tutaj przejść. Tutaj wilki lodowe. Podejrzewam, że ta wyprawa do... <laughs> tutaj w ogóle na północ nie miała najmniejszego sensu i trzeba... Ojeny, kolejny kot szablozębny. Ojej, widzicie, już po mnie, już po mnie. Szybko, szybko biegnij, może ten kot się w końcu odczepi jeszcze. Jeszcze wilki tutaj jakieś. Ja pierdzielę, ale się wpakowałem. Nie ujdę z tego z życiem, mogę się założyć. Wilki zaraz zaczną mnie atakować. Jak to sytuacja wygląda? Kot uciekł. Wilki mnie nie atakują, wyobraźcie sobie. No to już mały sukcesik w tym wszystkim. Jak daleko jeszcze do tego? Chyba jeszcze pomyliłem troszeczkę drogę. Ojej, jaki zamek świetny tam jest na horyzoncie. Kurczę, no piękna jest ta kraina lodowa. Naprawdę piękna i właściwie nawet jeśli nic nie wydarzy się w tym filmie, nic co pokazywałoby mojego skilla, to jednak dla samych widoków, dla samej odmienności tej krainy warto chyba tutaj przyjść. Naprawdę pięknie to wygląda. Troszkę lód jakby mnie poraził. Kurczę, kolejny kot szablozębny. Kurczę, nie powinienem chyba tutaj się pchać, pakować. You are freezing. No, zaraz się okaże, że na harkerach może troszeczkę skilla sobie podbuduję. Właśnie, łucznictwo do 45 wzrosło.
Co tu u Harkera mogę? Kieł Harkera. Może wezmę kła. Popoluję trochę na te Harkery. To pozwoli mi nabić skilla, mam nadzieję. Horkery, przepraszam, nie Harkery. No niestety, gdzieś muszę nabić tego skilla, żeby pokazywać wam później jakieś rozgrywki, bo naprawdę ciężko mi się walczy ostatnio tym kotem. Lekka zbroja plus łucznik. Dobra. Szkoda mi ich trochę, ale cóż, w tym świecie, w którym każdy na każdego dybie, niestety, niestety, ojej, no jak ja to mam przejść? Nie przepłynę, bo zamarznę. Wiecie co? Rozbiję tutaj po prostu obóz i stąd w następnym odcinku wyruszymy sobie gdzieś. Tylko jak się rozbijał obóz? Nigdy nie wiem, jak to zrobić. R. Okay. While swimming? Przecież nie swimminguję w tej chwili. Może tutaj będę mógł rozbić sobie obóz. Jeszcze raz. Jak to while swimming? Kurczę, jestem traktowany, jakbym był cały czas jeszcze nie na stałym lądzie, tylko gdzieś powiedzmy na jakiejś tratwie, nie wiem, jak to nazwać właśnie. Jeszcze raz. You cannot place... No bez sensu. Kurczę, no <laughs> ten odcinek jest traktowany jako po prostu... Cóż, no ja zaraz zamarznę tutaj na kość. Ha. Nie wiem, co zrobić za bardzo. No muszę tutaj się udać chyba. Nic innego mi nie pozostaje. You are freezing to death. No, niestety. A gdybym rozpalił sobie tu ognisko? Czy też tu nie mogę rozpalić ogniska? Cooking pot mam, przecież wszystko mam, tak? No dobra, wejdźmy w umiejętności. W magię, przepraszam. Survival skills. Dlaczego cancelled? Przecież chciałem tutaj rozbić po prostu ognisko sobie rozpalić. Nie mogę? Co jest grane? Zadziwia mnie ta gra. Trafiłem w takie miejsce, w którym po prostu... O, tu jest jakaś jaskinia. Może w jaskini się schowam. I umknę jeszcze szponom lodowatej śmierci.
Kurczę, no tak się tutaj wpieprzyłem w takie nieprzyjazne miejsce, że naprawdę nie wiem, co mam teraz zrobić. Jeszcze chwila, już widzicie, coraz ciężej mi się idzie. O, jest jaskinia, jest jaskinia. Na ponurym brzegu. Patrzcie. Wejdę do środka, już prawie umarłem, naprawdę, już było naprawdę automatyczne zapisywanie. Kurczę, nadal jednak zamarzam tutaj, widzicie. Jakiś yeti tam jest, a mogę sobie tutaj ogień nisko rozpalić, powiedzmy? Nie mogę, kurde no. Troll śnieżny. Ojej. Te moje strzały to normalnie nic mu nie robią, absolutnie. No to cóż, już po mnie. <laughs> Nie poradzę sobie z nim, nie ma bata. <laughs> W ogóle niestety, niestety jestem za słaby, za słaby. Nic tu nie zdziałam. No widzicie, wyprawa na północ naprawdę kosztuje mnie wiele nerwów. Dobrze, wychodzę stąd zatem i wracam gdzieś w cieplejsze miejsce, bo no niestety, nie dam sobie rady tutaj. Level 13 to jest zdecydowanie... Przepraszam, co tu się dzieje? Ojej. I teraz będzie kłopot, nie?
Wydaje mi się, że nikt cię nie śledził. Chodź. Mam plan.
Wow. Cóż tu się dzieje? No proszę, ktoś mnie uratował. Nie umarłem. Gdzież ja się podziewam w takim razie? A to ciekawa sprawa. Skyrim zaskoczył mnie w tej chwili. Jestem tylko ciekaw, w którym miejscu... W Rzecznej Puszczy? Cóż ja tu robię? Co prawda miałem się tu z kimś spotkać. Ależ mnie cofnęło. Zabij lodowego trolla. Wichrowy tron. Kościany szczyt. Oj, cofnęło mi to sporo, sporo. Naprawdę sporo. Zerknijmy jeszcze tutaj może w umiejętności. I który poziom reprezentuje? Nie, no wszystko jest. Tutaj to wszystko gra.
No cóż, pokwestujemy sobie w nieco łatwiejszych terenach i dlatego też już w tej chwili zakończę <laughs> odcinek kolejny raz w Rzecznej Puszczy. Nie wiem, jak się tu znalazłem, nie wiem, co tu robię. Ciekawa sprawa, naprawdę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!